Jest, moi państwo, mamy jedwab. Mamy jedwab. Nie słuchajcie internetu, słuchajcie poradników tylko. To jest podstawa. Więc mamy wyposażenie do handlu jedwab osiem. Potrzebna osiem jedwabiu. W skrzyniach jest około czterech. pięć, sześć zdobyłem. siedem nie ma. W internecie każą szukać misję tą ekstrakcja, ekstrakcja czy coś takiego zrobić. Jejciu, ile to tutaj to z pięć sekund się zrobi. Mogą mieć trzech po, po jedwabiu, po trzy jedwabie mogą mieć. Zrobiłem trzy razy tą misję chyba, cztery może. Ale tu można powtórzyć znowu i wszystkie to są użyte mamy znowu i płyniemy sobie łódeczką i robimy to. No. Jedwab. No to mamy zrobione zadania kupców. Państwa. Najgorsze, że nie mamy podwójnych ostrzy, a powinniśmy mieć, ale w tym etapie gry nie mamy podwójnych ostrzy, więc się doczytałem w tym poradniku. Zrób. To jeszcze ja wam pokażę, która to misja. Po, po tej misji mamy osiem jedwabi. Jedwab. Jak zdobyć jedwab? Część pierwsza. Chyba to jadu chyba nie mają. To jad się tylko chyba można to jad zdobyć w inwestycjach, albo w skrzyniach, albo w... Co to? Nie mogę wejść?
I opcja pierwsza, żeby skończyć tą misję.
Mother? Sister?
Ezio, Ser Machiavelli said that you might be here.
What are you doing in Roma? Has Firenze been attacked?
No, or rather, I do not know. We did not go to Firenze.
Why?
Ezio, we want to help.
I was trying to help you by sending you to Firenze.
Where is Madonna Solari?
She's dead.
Merda. What now? Will we have to close?
We cannot close. I need your help.
Messere, without someone who can run things, we're finished.
I'll do it.
You do not belong here, Claudia.
I know how to run a business. I ran Uncle Mario's for years.
This is different.
What alternative do you have, Ezio?
You do this, Claudia, and you are on your own.
I've been on my own for twenty years.
Fine. I intend to repair the brothel. This place is a real mess, and I want your courtesans to find Caterina Sforza.
You can count on us.
Już? Koniec tej misji? Koniec? <laughs> Jeszcze porozmawiać z architektem, no nie. Za mało mam pieniędzy. Pół, dwieście tysięcy. <laughs> Jeszcze dwieście, dwa, dwa tysiące pięćset o, cyn, cynganili mnie, no.
A pleasure.
No już koniec. Kończyć tę tą misję. Te misje kupców badziewne.
Welcome to the Rosa in Fiore. As you can see, the most popular brothel in Roma.
My money went well invested.
Here, I keep a list of the skills taught to my girls.
You're not teaching them much.
Think you could do better?
Nessun problema.
Ezio, the Borgia make it difficult for Claudia's girls. There are several things you could do that would aid them.
I will keep that in mind. Anything else?
No. Ezio,
Did you find Caterina?
we are working on it.
Bene. Come to see me at Isola Tiberina with her location.
Ale jest taki o, e, nie oschły tak żadna siostra. Jeszcze sto procent. No i teraz co to była za misja? Negocjator. Part trzy, sekwencja trzecia, negocjator. Zabijamy wszystkich handlarzy i przeszukujemy ich z... Wspomnienie trzecie, sekwencja trzecia, negocjator. Wróć teraz.
How did you find Isabella?
I teraz sobie maszerujemy do... Do, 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 do. Zlecenia krawca. Został mi sam krawiec. Wszystko inne zrobiłem. O Boże. Droga przez mękę była. Gdybym wiedział, że tak szybko można zrobić, to bym zrobił to szybciej. Ale niestety nie.
Hey, a little respect.
No to respect. No to respect. Ktoś chce mi pomóc, to niech napisze, czy to, to jak można z, wy, wykraftować w, tym, w tej misji.
I say.
Have you crept into this hole?
Można to jak wykraftować. Co tam jeszcze? Preparowaną czaszkę pewnie nie można. Bo to by było za proste. Inwestycjami można spreparowaną czaszkę. Jak się milion inwestycji się zainwestuje milion złotych, florentów, florintów.
We have a well-established, on-site, customized metalworking business for all your domestic needs.
Working business. Business is business.
You need only lift your gazes past my...
Po nic mamy. Purpurowe, dwanaście purpurowego barwnika, jedwabiu osiem. Akcja. Tak. Zadanie ze skup, od kupca zostało zrealizowane. Jest pytanie, czy procenty wzrosły?
Addio then. Uh, mention me to
Nie wzrosły. To nie jest na procenty. No bo nic o tym nie wiem. Coś jeszcze w zadania gildii. Kurtyza, kurtyzan się.
Kobieta z oszołomionych petardów dymu. Petardo dymną używam i otruto. Trzeba jeszcze otruć, ukryć w stogach siana, koni należą do zmienił właściciela. To się zrobi. Najkrócej mam do zrobienia. Wskoczyć będziemy skakać po belkach z konia. Przynętę będziemy robić. Wszystko za... Poza animusem też trzeba zrobić, ale dzięki wszystkim, że ktoś to ogląda. Dzięki, pa pa.